Cześć moi kochani, witajcie na kanale EduRodzinka. Kiedy informujesz rodzinę, że postanowiłeś, postanowiłaś nie posyłać swoich dzieci do szkoły, że decydujesz się na edukację domową, to jednym z pierwszych pytań, zaraz po tym, jak ty sobie poradzisz, jest: a co z socjalizacją?
A co z socjalizacją?
A co z socjalizacją?
Zapraszam na filmik Edukacja domowa a socjalizacja. Zacznijmy od definicji encyklopedycznej. Socjalizacja według słownika P W N wspomaga integrację jednostki ze społecznością i jej przystosowawczy, adaptacyjny sposób zachowania się w środowisku społecznym. Tak pojęta socjalizacja trwa przez całe życie. Jednak najczęściej termin ten jest stosowany w odniesieniu do procesu, który zachodzi głównie we wcześniejszym okresie i polega na wpajaniu dziecku społecznie uznanych wartości i norm oraz uczeniu go ról społecznych. Jak słyszycie, nie jest to definicja określająca zapoznanie się z funkcjonowaniem grup rówieśniczych. Socjalizacja to nauczenie dziecka życia w społeczeństwie. Socjalizacja polega na tym, że nasze dziecko wie, jak się zachować w danym towarzystwie, że nasze dziecko wie, jak się zachować w określonym miejscu i czasie. Czy tym zajmuje się szkoła? Szkoła na pewno pomaga i wspomaga rodziców w wychowywaniu dziecka do życia w społeczeństwie, do wpasowywania się poniekąd w pewne ramy i schematy kulturowo narzucane po prostu, że na cmentarzu jesteśmy cicho, że nie bekamy przy stole, że nie naśmiewamy się z drugiego człowieka. Tego wszystkiego uczą przede wszystkim rodzice. To jest wychowanie. Mówię o tym dlatego, że bardzo często, mam takie wrażenie, rodzice posyłają dzieci do szkoły i nie tylko po to, żeby one zdobyły wiedzę, żeby się czegoś nauczyły, ale po to, żeby zostały tam wychowane. To błąd. My, rodzice, wychowujemy nasze dzieci. A szkoła co najwyżej nosi na swoich barkach brak tego wychowania. Ale powiedzmy sobie szczerze, kiedy nasza rodzina, przyjaciele, znajomi pytają nas o socjalizację, to nie chodzi im o tą definicję przygotowania dziecka do życia w społeczeństwie, ale chodzi im o to, czy nasze dzieci nie będą odludkami i zamkniętymi w sobie dziwadłami.
To wszystko wynika ze strachu, strachu przed nieznanym. Każda krytyka, którą spotkacie, a prawdopodobnie będziecie czuli na sobie te nieprzyjemne spojrzenia i nieraz zostaniecie skrytykowani. Wynika ona z tego, że praktycznie nikt z nas nie zna osobiście osoby, która zakończyła swoją edukację poprzez edukację domową. Co więcej, większość z nas nie zna nawet nikogo, kto w edukacji domowej jest. Jakie są dzieci w edukacji domowej? Lubię tutaj przytaczać przykład mojej rodziny. Ja mam szóstkę rodzeństwa, trzy siostry, trzech braci. Najlepszy przykład to ja i mój starszy brat. Ja jestem gadułą. Mam całe mnóstwo znajomych, bo zawsze do każdego zagadam. Moja siostra nie może się nadziwić, jak ja to robię, że na placu zabaw od razu nawiązuję jakąś rozmowę z przypadkową mamą chłopczyka czy dziewczynki, który bawi się obok moich dzieci. I ja nie wiem, jak ja to robię. Ja czasami się śmieję, że to jest poza moją kontrolą. To po prostu tak wychodzi, taką mam naturę. Jestem z natury otwarta, lubię dużo gadać i po prostu taka jestem. Natomiast mój brat, który wychował się w tej samej rodzinie, skończył wszystkie te same szkoły, włącznie z liceum i poszliśmy nawet do jednego miasta na studia, na tą samą uczelnię, tylko na inne kierunki. Mój brat natomiast, mam wrażenie, że mógłby w ogóle nie wychodzić ze swojego pokoju. Nie ma potrzeby rozmawiania z ludźmi, jakichś bliskich relacji. Ma bardzo wąską grupę przyjaciół i znajomych. Po prostu jest zupełnie inny. I tak samo jest z dziećmi na edukacji domowej. Jedne są przebojowe, otwarte, pełne życia i energii. Inne są wycofane, zamknięte w sobie. Czasem po prostu wolą samotność niż kontakt z rówieśnikami. I nie ma tu żadnego znaczenia, czy chodzą do szkoły, czy uczą się w edukacji domowej. Jest tutaj jednak wielkie wyzwanie dla nas, rodziców, którzy podjęliśmy decyzję o edukacji domowej naszych dzieci. My mamy na swoich barkach obowiązek zorganizowania im i umożliwienia kontaktu z ludźmi, aby mogli oni zawierać przyjaźnie, żeby mogli zawierać znajomości, żeby mogli poznawać świat, w którym są też inni ludzie. Myślę, że w dzisiejszych czasach, przy takiej ilości dodatkowych zajęć proponowanych popołudniami przez ośrodki kultury, przez szkoły i e, hale sportowe i co tam tylko e, macie w okolicy, naprawdę nie ma z tym większego problemu. Ale do tego wrócę jeszcze za moment. Chciałabym jeszcze na momencik wrócić do socjalizacji, a raczej wpływu szkoły na nasze dzieci. Czy naprawdę tego chcemy i tak bardzo jesteśmy z tego zadowoleni? Bo z moich obserwacji wynika coś zupełnie innego. Rodzice, którzy najczęściej po prostu posyłają swoje dzieci do szkoły, klasycznie albo pracują, wysyłają swoje dzieci do szkoły, często powtarzają mi, że dzieci się zmieniają.
Że to nie są już te same dzieci, które były wcześniej w domu. No i niestety jest to zmiana na gorsze. Oczywiście nie zawsze tak jest. Sami wiemy, czy nasze dzieciaki są bardziej podatne na wpływy, czy mniej. A jeśli chodzi o to, czym szkoła zdecydowanie przewyższa edukację domową, to pozwolę tutaj sobie nawiązać do stand-upu, który kiedyś powiedział Abelard Giza o tytule Przedszkole.
To wszystko mogę jej powiedzieć w domu, prawda? To nie, nie musiałbym wysłać jej do przedszkola, nie musiałbym płacić i wysyłać jej do przedszkola. Ale to robię. Płacę i, i wysyłam. Czemu? Ha. Żeby, żeby tam była. Żeby tam była. Tylko dlatego wysyłamy dzieci do przedszkola, żeby tam były. I to jak najdłużej, naprawdę.
No i właśnie, największą trudnością w edukacji domowej jest to, że dzieci nieustannie są tu i ja wiem, jak jest czasem ciężko, no ale to był mój wybór. Czy można pod tym względem, pod względem socjalizacji, czy też właśnie bardziej kontaktu z ludźmi skrzywdzić swoje dziecko na edukacji domowej? Można. Można, jeżeli zaniedbamy ten obowiązek, jakim jest zapewnienie mu kontaktu z ludźmi, także z dziećmi, z rówieśnikami. Człowiek jest istotą społeczną i pozbawianie go tej możliwości kontaktowania się z ludźmi, z ludźmi w swoim wieku, jest pozbawianiem go czegoś niezbędnego do prawidłowego rozwoju. Dlatego ja miałabym duże wątpliwości decydowania się na edukację domową, gdybym była mamą jedynaka. Myślę, że przy takiej decyzji praca rodziców jest zdecydowanie co najmniej podwójna. Pierwszym źródłem kontaktu człowieka z ludźmi jest po prostu rodzina. Ja mam wrażenie, że współcześnie troszkę się to neguje, jakoby rodzina była mniej socjalizująca niż dzieci w przedszkolu, niż panie. Nie rozumiem takiego podejścia. Wydaje mi się, że taka moda nastała na to, żeby jak najwcześniej wysłać dziecko do przedszkola, bo żeby się socjalizowało, żeby się nauczyło życia w grupie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja poszłam do przedszkola pierwszy raz mając te sześć lat do zerówki i naprawdę nie jestem aspołeczna. Myślę, że spokojnie możemy nasze dzieciaki, jeżeli nie mamy na przykład młodszego czy też starszego rodzeństwa, albo mamy dużo starsze rodzeństwo, możemy y, zapewnić im socjalizację poprzez odwiedzanie koleżanek, które mają małe dzieci, rodziny, bo to przecież nie musi być zawsze tylko spotkania, nie muszą być zawsze tylko spotkania z małymi dziećmi. Dzisiaj y, jeszcze są takie zajęcia bardzo często dla najmłodszych, jakieś kluby malucha. Kto powiedział, że te spotkania muszą odbywać się w ilości kilka godzin dziennie? Poza tym myślę, że taki nasz największy problem, bo sama przez to przeszłam, kiedy urodzi się pierwsze dziecko, za dużo chyba się zastanawiamy, analizujemy, a co tu jeszcze zrobić, zamiast po prostu spojrzeć na to dziecko, poświęcić mu czas i zastanowić się, wsłuchać się w to, czego ono naprawdę potrzebuje.
Ale ja Was rozumiem, bo wiem, że to jest o wiele, wiele, wiele trudniejsze niż po prostu zorganizowanie wszystkiego tak, jak nas uczyli w szkole. Kiedy odwiedzamy naszych znajomych albo dalszą rodzinę, która nie ma z nami kontaktu na co dzień, to często pojawia się takie stwierdzenie, jak gdyby zdziwienie, że nasze dzieci są takie otwarte, tak łatwo wchodzą w grupę, nawiązują ten kontakt z dziećmi przyjaźnie, e, organizują tą zabawę, a my naprawdę nie żyjemy na bezludnej wyspie i nasze dzieci mają kontakt ze swoimi rówieśnikami, kolegami, koleżankami. Mam to szczęście, że w naszej okolicy są rodziny w edukacji domowej i są to osoby nam bliskie. Zaprzyjaźniłyśmy się z my mamy, które po prostu dźwigamy na sobie ten ciężar edukacji domowej. Na przestrzeni czterech lat, kiedy współpracujemy ze sobą i ta nasza współpraca przybierała różne formy, od jakiegoś um, wynajmowanego pokoju a la przedszkole nasze z, i tak dalej, i tak dalej. Aktualnie um, spotykamy się każdy poniedziałek. Dzieci mają w tym czasie zajęcia muzyczne, my sobie rozmawiamy, a potem dzieciaki się bawią. Mają taki czas ze sobą. E, mamy raz w miesiącu filharmonię organizowaną przez Gminny Ośrodek Kultury tutaj w naszym regionie. E, I chodzimy regularnie i potem zawsze spotykamy się w domu jednej z nas, gdzie dzieci się bawią, a my ogarniamy jakąś zupę i y, dla nich i, i sobie rozmawiamy. No mam to szczęście, że zaprzyjaźniłyśmy się z Anią, Natalią i Monią i dobrze nam się razem współpracuje, dobrze nam się razem rozmawia, a nasze dzieci są w podobnym wieku i naprawdę stworzyła się taka fajna ekipa edukacji domowej. No ale myślę, że nie jest to jakąś koniecznością, choć edukacja domowa staje się tak popularna, że może to spotkać także i Was. Ponadto nasze dzieci chodzą, Maksymilian chodzi do szkoły muzycznej dwa razy w tygodniu. Jest to naprawdę fantastyczne miejsce do poznawania nowych ludzi, nawiązywania przyjaźni i nie tylko dla dzieci, także dla nas rodziców. My się tam spotykamy, czasem czekamy na te dzieciaki i nawiązują się fajne przyjaźnie. Dwa razy w tygodniu mają chłopcy piłkę nożną, mamy jeszcze judo i chodzimy do lasu i miejsc do spotkania się ze swoimi rówieśnikami naprawdę mają sporo i nawiązywania tych znajomości i naprawdę te przyjaźnie, te przyjaźnie są i bardzo mi się to podoba. Myślę, że naprawdę współcześnie można zorganizować edukację domową tak, żeby nie było żadnych obiekcji co do kontaktu z dziećmi. Oczywiście podkreślam, nie można tutaj zapominać o rodzinie. Rodzina jest fundamentem i jeśli jest rodzeństwo, ja nie negowałabym takich relacji, jako um, zdarza się słyszeć, że to nie jest to samo, że dziecko nie ma grupy rówieśniczej i tak dalej, i tak dalej.
Być może faktycznie jest to jakieś zubożenie dziecka, tak? Jest to rezygnacja ze szkoły, to nie tylko plusy, to są też jakieś ponoszone przez nas, przez nas koszty. Natomiast ogromnym plusem jest więź, jaka tworzy się między rodzeństwem. Te przyjaźnie po prostu zawierane są tu, w najbliższej rodzinie. A kiedy dzieci wszystkie są w szkole, to najczęściej po prostu rodzeństwo chadza swoimi drogami i te przyjaźnie raczej między rodzeństwem są rzadkością. Dzisiaj mamy Facebooki, mamy fora internetowe. Myślę, że bez problemu każdy z Was znajdzie jakąś ekipę, z którą uda mu się nawiązać kontakt i chociaż raz w miesiącu spotkać się, bo to jest ważne też dla nas, dla nas rodziców, dla nas matek, które dźwigamy na sobie ten ciężar, żeby się wymienić doświadczeniami, a czasem po prostu poklepać po plecach. Ostatni temat, który chciałabym tutaj poruszyć i który ostatnio wypłynął gdzieś tam w komentarzach i późniejszych mailach, to jest edukacja domowa w podróży. Pojawiają się takie wątpliwości, czy na przykład dzieci w edukacji domowej będące i podróżujące ze swoimi rodzicami nie są zubożone w jakimś stopniu właśnie przez brak stałych kontaktów z rówieśnikami, z rodziną i tak dalej. Słuchajcie, no moim zdaniem to jest tak, no w jakimś stopniu na pewno fakt, że nie mamy tej rodziny najbliższej, bo podróżujemy, czy że te kontakty są zmienne, tak, nie mamy stałych znajomych, w jakimś stopniu nas zuboża. Ale prawda brutalna jest taka, że Wy zapewniacie Waszym dzieciom coś zupełnie innego, czego nie ma większość dzieci będących w Polsce. One poznają świat, poznają różnych ludzi. Pisałam maile z jedną mamą, e, która opowiadała, że jej dzieci bawią się e, z grupką innych dzieci właśnie będących w tym czasie na polu kempingowym ze swoimi rodzicami, które są w edukacji domowej. E, przez kilka godzin dziennie one tam rano właśnie robiły swoje lekcje, a potem się bawiły. No to jest socjalizacja, słuchajcie, oni się spotykają, oni się bawią, rozmawiają. E, pewnie nie była to polskojęzyczna e, rodzina, e, więc dzieciaki jakoś się dogadywały. E, I ja uważam, że to jest wielka wartość i wiadomo, że coś dziecku zabieramy, tak jakiś tam stały kontakt, ale tym bardziej jak dzieci są małe, to ja y, jestem za tym ruszać w świat, podróżować, jeżeli macie możliwości i chęci, to tylko korzystać. Odkrywać przed nimi tą miłość do całego świata y, i świat należy do nas. Na koniec dodam jeszcze jedno. Jeśli nie dasz rady, jeśli stwierdzisz, że nie jesteś w stanie zapewnić spotkań z tym swoim dzieciom, że w domu się kisicie i to nie jest dla Was, Zrezygnuj z edukacji domowej. Naprawdę e, znam rodzinę i mam nadzieję, że kiedyś uda mi się wreszcie spotkać z Olą i przeprowadzić z nią wywiad dla Was, która w pewnym momencie po prostu zrezygnowała z edukacji domowej, ponieważ najstarszy syn chciał y, chodzić już do szkoły i podjęli taką decyzję, że skoro najstarszy syn idzie do szkoły, to idą wszyscy. Bracia też po prostu nie chcieli już potem bez niego być. E, słuchajcie, i świetnie się odnalazły te dzieciaki w szkole. Myślę, że Ola kiedyś przyjdzie nam tutaj o tym poopowiadać. To jest troszkę tak, jak ktoś się przeprowadza do nowego miasta czy w inne miejsce, zmienia szkołę, jest jakimś nową, nową postacią. Jest to zawsze trudne dla dziecka, ale do przejścia. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości, a jeśli nie do końca, to chociaż troszeczkę czujecie, że nie jest aż tak źle i macie jakieś argumenty. Jeszcze jeden argument chciałabym Wam włożyć w ręce. Amerykańscy naukowcy, którzy prowadzą badania nad dziećmi z homeschoolingu, u nas takich badań po prostu nie ma, wyciągnęli takie wnioski ze swoich badań, że dzieci w edukacji domowej uczone są bardziej otwarte, bardziej pewne siebie, częściej angażują się w wolontariat, chętniej pomagają innym ludziom i są bardziej dostosowane społecznie. No to ząg! Trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, to zachęcam do tego z całego serca. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, pa!